Podkarpackie na Expo w Dubaju. Marta Kraus, ambasador instalacji Podkarpackie Infinite Film Space.
Województwo podkarpackie coraz częściej kojarzy się z filmem i produkcją filmową. Ostatnie wielkie sukcesy polskiego kina i m.in. nominacje do Oscara dla filmów Zimna Wojna i Boże Ciało związane są z naszym regionem. To właśnie na Podkarpaciu zrealizowali swoje filmy Paweł Pawlikowski i Jan Komasa. Zresztą znakomici polscy filmowcy od lat poszukują w naszym regionie plenerów i stosownej atmosfery dla swoich obrazów. Andrzej Wajda, Krzysztof Zanussi, Jan Jakub Kolski, Dorota Kędzierzawska, Feliks Falk czy ostatnio Jerzy Skolimowski. Intensywne działania filmowców, zwłaszcza w ostatnich latach, to zasługa powołanej w 2016 roku Podkarpackiej Komisji Filmowej. Dzięki niej producenci filmów mogą liczyć na profesjonalną pomoc w czasie realizacji zdjęć, a także uzyskać finansowe wsparcie dla swoich projektów. Od samego początku Podkarpacką Komisją Filmową kieruje Marta Kraus, która rozszerza zaangażowanie Podkarpackiej Komisji Filmowej na dodatkowe obszary kultury i działania filmowe.
Podkarpackie na Expo w Dubaju.
Warto pamiętać, że realizowano w naszym regionie filmy w latach 50., 60. i 70. Kino polskie było zawsze na Podkarpaciu. Pewnie nie tak intensywnie jak dziś, ale nie można odmówić jego miejsca w historii polskiego kina.
A nawet gdybyśmy spojrzeli na filmowy pejzaż Podkarpacia, to możemy sięgnąć do lat 30., do 36 i do Barbary Radziwiłłówny i Baranowa Sandomierskiego, który zobaczymy jako jedną z lokacji. Filmów powstało ponad 60. Filmów, seriali, już nie licząc samych dokumentów, więc jest to bogactwo twórcze. Szeroki katalog produkcji, reżyserów, którzy są rozpoznawalni w Polsce i za granicą. Pracowali tutaj najwięksi twórcy polskiego kina, Wajda, Hoffman, w ostatnich latach Pawlikowski, Komasa. Podkarpacie cieszyło się popularnością ze względu zarówno na walory przyrodnicze, krajobrazowe, jak i też na atmosferę pracy. I jedna rzecz, która się nie zmieniła od dekad, bo można to przeczytać w archiwach, w relacjach z dawnych lat, pomimo tego, że te warunki pracy często były trudne, szczególnie w Bieszczadach, gdzie samochód nie mógł dojechać na plan, czy też śnieg zasypywał plan i trzeba było kilku dni, żeby odkopać scenografię.
Kilka lat temu powstała Podkarpacka Komisja Filmowa. Te działania promujące Podkarpacie jako miejsce realizacji filmów stały się profesjonalne, świadome. Po pierwsze szukacie kontaktu z ludźmi kina, ale też producenci filmowi coraz częściej zgłaszają się, by właśnie tutaj swój film nakręcić.
W tym roku obchodzimy okrągłą, bo piątą rocznicę powstania Komisji Filmowej. Za cel postawiliśmy sobie promocję Podkarpacia wśród producentów. Nie ustajemy w wysiłkach, żeby prezentować Podkarpacie, jego potencjał, czyli występujemy na spotkaniach branżowych, spotykamy się z producentami, mówimy, dlaczego warto pracować na Podkarpaciu. Oni bardzo często już tutaj pracowali, więc wiedzą, czego się mogą spodziewać.
Ale nie wszystkie lokacje są im znane, nie wiedzą, że współpraca z samorządami może przynieść korzyści. Plan filmowy to jest olbrzymie wyzwanie logistyczne, 60 osób zazwyczaj pracuje, to jest zamykanie dróg, to jest cała obsługa tego i tutaj lokalne władze są niezwykle przyjazne dla producentów, co też producenci później doceniają, wracają i można powiedzieć, że już mamy kilku takich ambasadorów marki Podkarpacie na rynku produkcyjnym. Kolejne produkcje przed nami, kolejne duże produkcje przed nami, więc myślimy, że ten schemat działa.
Co decyduje, że Państwo wybieracie ten, a nie inny scenariusz, że tę, a nie inną grupę producentów zapraszacie na Podkarpacie, bo to także jest w Państwa decyzji.
Od 5 lat działa Podkarpacki Regionalny Fundusz Filmowy, czyli taki system wsparcia finansowego dla produkcji. On ma charakter konkursu, czyli raz do roku zapraszamy producentów do udziału, napływają wnioski aplikacyjne, scenariusze, całe pakiety produkcyjne, z którymi my się zapoznajemy, ale zapoznają się też nasi eksperci, którzy mówią o tym, w co warto inwestować, jaki film ma potencjał dystrybucyjny, czy też festiwalowy, albo ma walory edukacyjno-promocyjne, które przysłużą się województwu. Więc jest to cały długotrwały proces, kilkuosobowy. Myślę, że też te decyzje, które podejmowaliśmy w ostatnich latach, pokazują, że to były słuszne decyzje.
Absolutnie macie Państwo kapitalną intuicję. Zdecydować się na współpracę z Janem Komasą czy Pawłem Pawlikowskim, którzy potem zdobywali Hollywood swoimi filmami, no rzecz niebywała.
Nie ukrywam, że jest to dla nas niezwykłe wyróżnienie, że od kilku lat tylko działamy, ale już w tych pierwszych latach pojawiły się największe nazwiska. Właściwie w pierwszym roku działania Podkarpackiego Funduszu Filmowego koprodukowaliśmy Zimną Wojnę, film, który był nominowany do Oscara, więc to jest olbrzymie osiągnięcie i sukces. Cieszymy się, że oni wybierają Podkarpacie, że są zainteresowani, że te scenariusze odpowiadają tutejszym lokacjom, a wiemy, że te lokacje są atrakcyjne. Lokacje, które są niepowtarzalne i wyjątkowe w skali kraju. I są to nie tylko Bieszczady, ale są to takie miasta jak Przemyśl, który w ostatnich latach cieszy się olbrzymią popularnością wśród producentów. W najbliższym czasie na ekranie zarówno telewizyjnym, jak i na jednej z platform streamingowych zobaczymy serial, gdzie Przemyśl gra jedną z głównych ról.
Nie mówiąc o Jaśliskach, które stanowią fenomen na skalę europejską. Małe miasteczko, mała miejscowość, która skupia uwagę filmowców regularnie od lat.
Lubimy myśleć o Jaśliskach jako o naszym małym Hollywood, bo rzeczywiście powstały tam 3 duże produkcje. Świetne produkcje, z czego jedna też była nominowana do Oscara, czyli Boże Ciało, ale nie zapominajmy o Winie truskawkowym, które powstało jako adaptacja opowieści galicyjskich Stasiuka. Kino wyjątkowe, kino nostalgiczne, kino, które myślę, że jest też niepowtarzalne w skali polskiej.
Wyjątkowość Jaślisk to zarówno atmosfera tego miejsca, jak i układ urbanistyczny, to, że leży poza głównymi traktami komunikacyjnymi. To jest takie miejsce, gdzie zatrzymał się czas i ludzie, którzy przyjeżdżają tam, zarówno turyści, jak i filmowcy odczuwają to. Producenci, reżyserzy cenią sobie Jaśliska za też atmosferę pracy, za współpracę z samorządem lokalnym, za współpracę z mieszkańcami. Tutaj warto podkreślić, że właściwie w każdej z tej produkcji występowali mieszkańcy Jaślisk jako statyści. Przyjeżdżając obecnie do Jaślisk, spacerując po rynku, najczęściej można spotkać kogoś, kto opowie jakąś historię filmową, kto grał na planie u kogoś, kto zna anegdoty i ciekawostki, o których rzadko usłyszymy czy przeczytamy w prasie branżowej.
Ważnym elementem działania Podkarpackiej Komisji Filmowej są różnego rodzaju warsztaty kierowane do młodych ludzi, którzy swoją przygodę z filmem, produkcją filmową dopiero zaczynają.
Podkarpacie nie jest centrum filmowym Polski, natomiast chcielibyśmy, żeby tych filmowców tutaj jak najwięcej pracowało i żeby młodzi wchodzili na rynek filmowy. Wśród młodych twórców na Podkarpaciu prowadzimy działania edukacyjne. Organizujemy coś na kształt takiej szkoły filmowej na kółkach, czyli przywozimy tutaj twórców, którzy mają już dorobek, uznanie, filmy, które były pokazywane zarówno na festiwalach, jak i w szerokiej dystrybucji. I tutaj pod okiem doświadczonych twórców mogą pracować. Co roku taka grupa młodych pracuje. Niektórzy już w takiej szkole są trzeci rok, powstają filmy, następuje profesjonalizacja. Ci młodzi już powoli wchodzą na rynek, pracują na poważnych, profesjonalnych planach filmowych, więc tutaj zanotowaliśmy już pierwsze sukcesy i myślę, że kolejne przed nami.
Filmowe Podkarpacie będzie promowane w Dubaju na Expo 2020. Jak pani sądzi, czym możemy zainteresować, by nie powiedzieć zaskoczyć widzów, producentów, którzy działają w zupełnie innym środowisku, innym klimacie, innej kulturze, innej cywilizacji, nie waham się powiedzieć.
Wystawa, którą przygotowujemy, prezentuje dwa wątki, dwa tematy. Jest to szlak filmowy, czyli produkt turystyczny, oraz to, co kryje się pod hasłem Infinite Film Space, czyli otwarta przestrzeń. Otwarta przestrzeń i przyjazna przestrzeń dla producentów, dla filmowców, dla wszystkich tych, którzy chcą wykorzystać filmowy potencjał Podkarpacia. Więc pokażemy zarówno szlak jako pomysł na takie działanie promocyjne, turystyczne, czyli jak przeprowadzić ścieżkami filmów, które tutaj powstawały, jak pokazać w sposób ciekawy historię, jak opowiedzieć o tych ciekawostkach, anegdotach z planu, ale też pokażemy lokacje filmowe, czyli to, co może być interesujące dla producentów. Posłużymy się tutaj trzema przykładami, trzema tytułami: Boże Ciało, Kronika Wypadków Miłosnych i serial Wataha. Tym samym pokażemy trzy obszary: Jaśliska jako to nasze małe Hollywood, Przemyśl jako miasto, które cieszy się obecnie największą popularnością, oraz Bieszczady, gdzie właściwie od lat 50. filmy powstawały i powstawać będą.
Czy te prezentacje mają także zapraszać filmowców z innych krajów do naszego regionu?
Jak najbardziej. Nasza oferta jest dedykowana nie tylko producentom polskim, ale też zagranicznym. Działamy szeroko na rynkach zagranicznych, jesteśmy obecni na targach dedykowanych branży filmowej. Współpracujemy już z filmowcami z zagranicy. Często dostajemy zapytania właśnie o lokację, o możliwość współpracy. Także jest to jeden z elementów, wystawa w Dubaju i nasza obecność, żeby pokazać atrakcyjność Podkarpacia, naszą otwartość, przyjazne nastawienie, też zachęty finansowe, które oferujemy produkcjom. Jesteśmy przygotowani na obsługę planów filmowych. Otrzymujemy często zapytania o lokacje, o możliwość współpracy. Także powoli ten temat rozwijamy i myślimy, że w najbliższych latach będziemy coraz częściej spotykać tutaj zagraniczne ekipy filmowe.
Podkarpacie, które kojarzy się również z Ignacym Łukasiewiczem, niedługo będzie kojarzyć się także z kinem. Państwo przygotowujecie film poświęcony Łukasiewiczowi. To może być niezwykle atrakcyjna postać i ciekawy film, niezależnie od miejsca, w którym będzie prezentowany.
W 2018 roku rozpoczęliśmy program Łukasiewicz. Rozpoczęliśmy go konkursem dedykowanym producentom. Zaprosiliśmy producentów do tego, żeby złożyli pakiety produkcyjne, żeby nam zaprezentowali pomysły na postać Łukasiewicza, na scenariusz, na obsadę, na reżysera. Wyłoniliśmy jednego z producentów, który przez blisko 2 lata pracował właśnie nad już takim zaawansowanym procesem produkcyjnym. Teraz jesteśmy na etapie montażu finansowego, także na zamknięcie roku Łukasiewicza myślę, że obejrzymy dużą produkcję historyczną w kinach.
Z Martą Kraus, ambasadorką instalacji Podkarpackie Infinite Film Space, rozmawiał Adam Głaczyński. Partnerem audycji jest Województwo Podkarpackie. Audycja powstała dzięki środkom Unii Europejskiej.